Witam, witam widzowie fani tego typu. Witam, witam widzowie fani. Pozdrawiam, pozdrawiam tu wszystkich tego typu. Mam taką informację, widzowie fani, aż jestem zdziwiony tego, że nasza ankieta jest tak, że coraz zapuść brodę. Nie mam możliwości. Nie mam możliwości zapuścić brodę, widzowie fani, ale mam dla was informację, widzowie fani, że zrobiliśmy tą ankietę Azbest to debil czy żul. I przez tyle godzin, które jest tego, na razie <clears throat> plusuję na to, że debil, bo jest 51%. 51% jest, a na żul jest 49%. Czyli widzę, że zaczynacie sami oceniać, widzowie fani, tego. Do godziny 23 mamy czas. Na razie widać, że plusuje się na to, że jest Azbest debil 51% i 49% na żul. Ja też Cię, Miłosz, pozdrawiam tego typu BB. Czyli plusuje się, że na razie wychodzi na to, że jest debil Azbest. Bo właśnie tak poczułem, tak przysiadłem, żeby zobaczyć ankietę. No i wychodzi na to, że z waszego punktu widzenia, że on jest debil. Ale do godziny 23 mamy jeszcze czas, może się to wszystko zmienić. Widzowie fani. Ale na razie widzę, że każdy już zaczyna mieć rację.
Tak, z gól brwi. Jasne. Od tego zacznę, że nie jestem jakimś debilem jak Azbet, żeby coś robić takiego. Proste i logiczne. Ogólnie macie czas do 23 z tą ankietą. Sobie tam głosujcie i oficjalnie wam powiem o 23, jakie są już noty, co wybraliście. Dokładnie. To są na razie takie noty wahające się. <clears throat> Dlatego tak powiedziałem. O 23 dopiero wam dam dokładną odpowiedź wyników naszej ankiety, którą wy wypełniacie. Jak widzicie, sami sobie oceniacie, co i jak, bez mojej pomocy. I tak wam dużo pomocy wam dałem. Teraz na was jest kolej, widzowie fajni. No i mnie dziękuję za to, że coraz więcej lajków, coraz więcej tego typu. Widzicie, widzowie fajni, to trzeba być człowiekiem, który ma honor tego typu i trzeba lajkować tego typu i iść do przodu, a nie jak Azbet, debil zarąbany tego typu. Zobaczcie, sami ankiety robicie, głosujecie i wychodzi na to, że jest debil, bo jest 51%, a na żulu jest 49%, ale to się wszystko rozstrzygnie o godzinie 23. Jak co z ankietą, dowiemy się później tego typu. Bo ty Christ? Nie wiem. Miał odpowiedzieć, coś tam miało być, ale nie wiem. Miało być odpowiedź. Wiem, że wczoraj streama robił, miał to na streamie zrobić odpowiedź z Czelenem.
To wiem, że miało być, ale zrobił czy nie, jakoś nie zwróciłem uwagi. No przypuszczam, że może nie odpowiedział na tego challenge'a. Daj mi challenge cola i naleśniki. <laughs> Na razie ten challenge musi po prostu bodyguard zrobić. Ale fakt, że już minęło 24 godziny. Fakt. No ale już. Jak wyglądam? O, telewizja. No. Fretki, to z fretkami też fajnie wyszło tam kiedyś challenge, pamiętam, z fretkami. Też to bardzo fajnie wyszło z fretkami. Ale ja nie będę robić tych samych challenge'ów, które już były, bo to nie ma sensu. Właśnie nowy challenge to właśnie dla Bodygasa, co miał tą no to 24 godziny na odpowiedź challenge'u z tą piłeczką łapaną, żeby łapać, tak jak ja. Ale no się nie widzę, to nie wiem. To nie wiem, co jest. Czy sobie olał, czy po prostu nie miał czasu. Tego to wam nie powiem, bo nie wiem. Dobra, ogoliłem się, widzowie fajnie. Tak mówię, widzimy się o 23 na podsumowanie ankiety w sprawie Asbesta kto? Debil czy żul? Tam macie ankietę. I widzimy się 23 i oficjalnie powiem, jak wy daliście noty. No i oficjalnie powiem Asbetowi, że po prostu trudno, ale ludzie tak ocenili jego. Proste i logiczne powiedzenie. Widzowie, proste.
To jest proste. A będzie zdziwiony, jak będą, jakie będą noty, bo to są jeszcze, te noty to są wahające się. Do 23 mamy jeszcze czas. A to się może jeszcze wszystko pozmieniać, dlatego nie mówię oficjalnie, tylko na razie mówię to, co widzę. To co widzę, jakie są na razie na teraz noty, a oficjalnie wszystko się powie o godzinie 23. Widzowie fajnie. Proste i logiczne. Powiedzenie, trzeba iść do przodu, a nie do tyłu. Kto do tyłu idzie, no to wiecie co, ja nie będę mówił co ja. Proste i logiczne. Widzowie fajnie. Widzimy się o 23 na oficjalnym informacji wyników ankiety naszej na fanpage'u. No zobaczymy, co wy jeszcze tam inni o nim sądzą, co ja. Od tego zacznę, widzowie fani, po prostu trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A kto idzie do tyłu, jego obrączka, nie moja. Taka jest prawda, widzowie fani. I dlatego widzimy się oficjalnie o 23, żeby oficjalnie powiedzieć, jakie są wyniki ankiety i oficjalnie powiedzieć, że to wy daliście, widzowie fani, takie noty, nie ja. Nie dosyć, że ja to powiedziałem już za pierwszym razem, to wy musieliście ocenić. Taka jest cel życia. Jak się mówi, widzowie fani. No dobra, widzimy się o 23 na oficjalnym wyników ankiety. Nie śpicie jeszcze chyba o tej godzinie. No jak niektórzy pójdą spać, to trudno, to sobie obejrzą na drugi dzień, bo to na fanpage'u będzie. No i dziękuję za to, że coraz więcej lajków, coraz więcej ludzi lajkuje. To jest bardzo ważne. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Trzymajcie się, bęc.